Dzień dobry, dzień dobry. Muszę szybciutko Wam przekazać najnowszą ofertę, bo takiego hitu jeszcze nigdy nie było, kochani. Więc możecie zakupić Thermomix w ratach 10, 20 i 36 rat, czyli za 180 zł miesięcznie możecie już mieć Thermomix i do tego otrzymujecie kompletny zestaw o wartości 2700 zł, czyli dodatkowe naczynie miksujące, które normalnie kosztuje 1140 zł, sensor 690 zł. Kolejna rzecz to nakładka ze spiralizerem 2.0 680 zł i osłonę noża miksującego 180 zł. Kochani, 2700 zł oszczędzacie, mając kompletny zestaw i do tego jeszcze raty 0%. Nigdy w historii firmy jeszcze takiego hitu nie było, więc jeśli zastanawiacie się nad zakupem, to jest ten czas. Zapraszam Was serdecznie do kontaktu. Jestem przedstawicielem na całą Polskę, jeżdżę na terenie całego kraju. Zapraszam serdecznie do kontaktu. Tutaj wszystkie dane zostawiam Wam do siebie. Dzwońcie, piszcie i korzystajcie, bo oferta jest po prostu wspaniała.